Słuchaj, no skoro już tak spieprzyłem sprawę i trochę zepsułem to auto, no to już teraz, no co zrobię? No już musimy po prostu w takim razie wszystko ogarnąć.
Rozwalamy.
Rozwalamy dalej. Moi drodzy, stało się! Właśnie przyjechałem odebrać bestię, więc tylko odbiorę moją bestię i jadę od razu do ekipy, która wkrótce się nią zajmie. Nie będę na razie mówił, o co chodzi, jak to wszystko wygląda. Zostańcie ze mną i lecimy!
To jest tak, jak to powinno być.
Czyli co? Czyli mam autokasko, wszystko, tak?
Karta pojazdu. Jest wszystko.
Autokasko. Powiedz mi tylko tak, tu mam rzeczywiście te 480 koni?
Tak.
Zastanawiam się tylko, gdzie ja się tym rozpędzę tyle.
Wiesz, jak będziesz rzucał piątkę, to dopiero przy niemieckiej granicy, bo tak to tutaj tu trochę strach.
Będzie ciężko. Bo szukałem ostatnio Lamborghini, tego, o którym rozmawialiśmy, ale to nigdzie nie było, nie? Więc dopiero u ciebie znalazłem, dopiero u ciebie, stary, znalazłem.
Ale to jest... To jest bardzo wyjątkowy wózek. Nie ma takich.
Dobra, dzięki wielkie.
Niech się darzy.
Proszę, dzięki. A któż to mnie tutaj odwiedził? Przyjechał specjalnie z Tarnowa.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana Adriana, siema.
Po co przyjechałeś?
A nie wiem tak naprawdę, no bo słyszałem, że mamy przetestować furę.
Siemaneczko. Chodź. Konradzie, poznaj bestię.
To jest bestia?
To jest bestia. Za chwileczkę pokażę ci dokładnie, co będziemy z nią robić. A póki co jedziemy do ekipy, która zajmie się metamorfozą mojego Porsche. Zaraz, teraz nie znam jeszcze tekstu.
A czas ucieka, więc nie ma na co czekać.
W ogóle, stary, zobaczy, co tutaj się będzie działo. Zastanawiałem się na tym, żeby na przykład kierownica była z Ferrari. Na pewno będzie się rzucała w oczy. W jaki sposób ja będę chciał, nie?
A kura?
O, no.
No proszę, no proszę.
To będzie kolejne do Pimp My Ride. No i co, panie prezesie, jak ty to widzisz?
Nie widzę.
Wiem, że o tym myślałeś. Jaki masz plan na ten samochód?
Trawę nie będę wywoził.
Ale zostajemy przy tym temacie różowej, takiej misiowej panterki, czy jednak idziemy w stronę ekskluzywną?
Panterki. Pewnie, że tak. Myślę, że połączymy jedno i drugie i jako ludzie bez doświadczenia damy sobie świetnie radę.
So you want to be a player, but your wheels ain't fly. You got to hit us up to get a pimped out ride. Yeah.
Dobra, idzie kolejny majster! Cześć majster, jak ty to widzisz?
Witam. Będzie dobrze.
Siema, cześć.
Tylko wiesz, tu chodzi o to, że z tym... Musisz delikatnie z tymi drzwiami. Mario! Sprawa, żeby były takie otwierane drzwi do góry?
Z czym? Widziałeś kogoś w Tarnowie, kto ma otwierane drzwi, tak?
Nie. Właśnie.
To my to zrobimy. Ja muszę iść po zestaw młodego tego mechanika, nie?
Fajnie byłoby to skończyć przez weekend.
Nie ma to jak... Nikt się na tym nie zna. Zróbcie to w weekend i nikt nie ma planu. Ile mamy stówkę na to? I od czego zaczynamy?
Słuchaj, <laughs> już ci mówię.
I did it to myself. I did it to myself. I did it to myself. I did it to myself.
Co prezes?
<laughs> Lecimy dalej! Prawdziwa polska robota. Jeden robi, <laughs> dwóch patrzy. No, chcę sobie sprawdzić, czy siądzie.
Co wymyśliłeś?
<laughs> Czekaj. Pokémon. Będziemy łapać Pokémon.
Pikachu. No to co, fajra na dzisiaj. Auto pomalowane, zderzak zdjęty.
Koniec.
Tak serio, to trochę dopieprzyłem. Maskę możemy ściągnąć i na przykład ją pomalować na inny kolor całą maskę i zostawić go szarego, nie? Tylko co ja tam zrobiłem, nie? Po co ja to zrobiłem, nie? O Boże. Jak to zrobić, żeby to zrobić dobrze? A. Słuchaj, no skoro już tak spieprzyłem sprawę i trochę zepsułem to auto, no to już teraz, no co zrobię? No już musimy po prostu w takim razie wszystko ogarnąć.
Rozwalamy.
Rozwalamy dalej. A to co, odkręcamy?
Najpierw.
Czekaj, dzwoni do mnie tata, bo... Ale tylko trochę... Słuchajcie, no generalnie wytłumaczył mi, że to bardzo prosto jest zrobić, nie ma żadnego problemu i dobrze to robimy i wszystko idzie nam idealnie.
Masz taką kawę?
Tak mi powiedział tata. To trzeba profesjonalnie zrobić. Jeśli chcecie, żeby siadło, siadł dobry kolor, trzeba umyć elegancko.
Tutorial.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big paper holding.
Move on me, move on me, move on me, yeah.
Jest i on!
Done.
To Krzysiu, poznaj bestię!
Macie chusteczkę? Będę płakał. O, dziękuję. Zrobiona już jest jedna rzecz. 200.
Ja ci może teraz powiem, o co tak naprawdę chodzi.
No.
Chcemy zrobić Pimp My Ride.
You got your own hip-hop horn.
Czyli w ogromnym skrócie potrzebujemy, żeby ten samochód po prostu wyglądał jak nie ten samochód. Chcę pomalować wszystkie te elementy. Chcę pomalować maskę, chcę pomalować dach oraz tył samochodu.
Mhm.
Paka. Potrzebuję, żeby tutaj były LEDy. Chciałbym, żeby tutaj po prostu był klimacik. Potrzebuję mieć nagłośnienie. Jak za szóstkę, to
To myślę, że było warto.
było warto. Zrobiłem interes życia.
On o jakichś technicznych sprawach mówi, to jest nieważne.
Wiem, wiem.
No i co, Krzysiu, powiesz? No.
Powiem tak, może się nie wydaje dużo roboty, ale zobaczysz, że zajdzie 2 tygodnie co najmniej nad tym.
To trzeba byłoby siedzieć przy tym cały czas.
Ja ci to mówię. Lekko, tak. Lekko zejdzie z 2 tygodnie. Lekko.
Jaki plan na jutro?
Będziesz odkręcał wszystkie plastiki.
Dokładnie, misiu. Dowiesz się, co to znaczy ciężka praca. Podprostuj tą belkę z przodu trochę. Tak, żeby ten zderzak ładnie siadł, nie?
Mati, żeby on nie jest taki delikatny, on jak pociągnie, to.
Ja je pociągnę to raz.
No właśnie. No to coś...
Dziwne, że jeszcze dziecka nie mam.
Jak w Mercedesie. Delikatnie, żeby nie pogiąć maski.
Dzień pierwszy zamykamy.
Day one, tschüss.
Ja się nie żegnam, bo wiecie jak jest.
Tschüss.
Au revoir, do jutra.
To widzimy się jutro, na razie. Dzięki. Cześć, Krzysiu!
Lecę, papa!
Pa.